Cześć! Witaj na moim kanale. Fajnie, że wpadłeś. Co ja tutaj dzisiaj mam? Mam telefon rozładowany do zera. Nie włącza się. Stary, dobry Sony Ericsson. Dobra, nie włącza się, tak? <clears throat> Teraz sobie sprawdzę. W ogóle będę chciał... No bo to jest taka... To jest taki generator prądu, taka turbina. E, można powiedzieć mini turbina. E, na przykład wiatrowa. E, I będę chciał sprawdzić, czy za pomocą tego naładuję to. Ale najpierw sobie sprawdzę, czy za pomocą tego nadal da się naładować to. Tylko muszę to sobie to z powrotem tutaj połączyć. Włączę na chwilę. Połączę sobie to po prostu krokodylkami. Dobra, włożę to gdzieś tu. Ok, tu mamy. No i zobaczymy. No pewnie, że zobaczymy. Nie, tutaj nie zobaczymy na razie, bo się odpięło. No dobra, patrzymy. O! Wzbudził się powerbank. Czara mara, czara mara. I zaczął się ładować telefon. Ok, to nie za dużo mu tego prądu tam. <clears throat> Teraz turbina wiatrowa. Mini turbina wiatrowa. Silniczek. Tutaj sobie zaznaczyłem, gdzie jest plus. Tu jest plus. Czyli jak tu jest plus, to do czerwonego. Akurat w tym przypadku. A tu do niebieskiego. No i znowu już wypadło. No wkrętarka jest mi potrzebna, żeby imitować wiatr. Tak to wygląda właśnie. Ok. No dobra. Wszystko widać? Mam nadzieję, że tak. To imitujemy wiatr. Tadam! Jeszcze raz lepiej.
I widać było, że zaczął ładować. Ja już ten numer rozpróbowałem i to, co się teraz stało, to jest dlatego, że poszło w telefon za dużo prądu do ładowania i on się po prostu no wyłączył się. Nie chciał się ładować, zaprzestał się ładować, żeby się w środku coś nie popaliło, tak? Ale, ale jak się ustawi odpowiednie obroty, to to się ładuje. Bo tutaj ten prądzik, który jest w tym silniku, nie jest wcale mały. Jednak go tutaj trochę jest. To się podłączę tu. Z tym się podłączę tu. No i teraz, i teraz znowu muszę się podłączać. Ok, podłączony. O! I wystarczą takie niewielkie obroty, żeby uzyskać napięcie cztery wolty i już się ładuje. Ale chyba to i tak za dużo dla tego telefonu. Hmm. Dobra, zaryzykuję. Nie, nie mam, nie mam kabla C. To nie zaryzykuję. Ale tak czy inaczej, zróbmy to na właśnie takich małych obrotach, żeby tam napięcie dużo nie poszło.
Wstało. W ogóle naprawdę, zobacz, jak ten, jak ten, jak ten wirnik się powoli obraca. Tak? I już wzbudza telefon. Tak, więc mini elektrownia wiatrowa, tudzież w jakikolwiek inny sposób wprawiana w ruch, może naładować nam telefon. No oczywiście gabarytowo, gdyby to powiększyć, dać jeszcze jakiś magazyn prądu, tak, czyli akumulator i przez ten akumulator dopiero, mm, dopiero coś ładować, no to mamy stację do ładowania telefonów. Generalnie elektroniki takiej y, użytkowej, czyli telefony, powerbanki, y, no cokolwiek, co musi zostać naładowane. Tak. No i to właściwie wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Krótki, taki i tyle. Więc tam łapka w górę poproszę. To mi da jakiegoś kopniaka takiego, żeby coś tam jeszcze nakręcić. Muszę kupić dużo drutu nawojowego, bo jest kilka takich filmików na, na YouTubie, które chciałbym sobie sam sprawdzić, czy rzeczywiście działają, bo w teorii wygląda, na filmiku wygląda tak, że to działa. Ale wiedząc już, no bo nie od dzisiaj jestem w internecie, to, że tam jest dużo, dużo fejków, naprawdę. I pewne rzeczy z samej teorii powiedzmy, że mogłyby zadziałać, ale w rzeczywistości to nie działa. I tyle. Więc poproszę tak, subskrypcję, poproszę dzwoneczek, żeby nie przegapić. Tam broń Boże, żebyś nie przegapił żadnego odcinka, naprawdę, bo tutaj jeszcze się będą różne rzeczy działy, więc, więc tak jak powiedziałem. I tyle. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!